Siemka, tutaj Ziuta, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj ponownie gramy w Watch Dogs i będziemy kontynuować te, nie wiem, jak nawet to nazwać. W każdym razie to, że będą 4 odcinki, przynajmniej w tym tygodniu. Mówiłem to już w Tomb Raiderach, ale powiem i tutaj, że zobaczę, jak to się wpasuje, zarówno w mój typowy dzień, bo umówmy się, muszę mieć czas przede wszystkim robić właściwie 2 razy tyle filmów, co prawda krótszych i czasowo wychodzi to mniej więcej tak samo, ale jest dużo więcej takich rzeczy, które nie wychodzą tak samo. Idziemy właściwie do misji. Myślę, że możemy wziąć właściwie szybką podróż, bo tego jeszcze nie robiłem przynajmniej na odcinku. Bo poza odcinkiem chyba zdarzyło mi się raz. Coś takiego. W każdym razie ten film, tak jak mówiłem, będzie trwał troszeczkę krócej. Oczywiście postaram się go zmontować, żeby mimo wszystko jak najwięcej w tym odcinku zawrzeć. Ale za to będzie drugi w tym tygodniu, więc możecie się cieszyć, możecie się smucić. Tak na razie to wygląda. Musimy chyba zaczekać na pociąg, to tutaj prawdopodobnie będzie jakieś cięcie. Okej, po prostu wchodzimy sobie i siadamy i wybieramy cel. Właściwie mamy dosyć wygodnie, bo tuż pod misją. I bez loadingu. O, tego nie pamiętałem, a jest to przyjemne bardzo. Dobrze, jak my teraz musimy się dostać? Musimy przejść na drugą stronę i właściwie tylko zejść po schodach. Tutaj mamy potencjalne przestępstwo, ale chyba się powstrzymamy i po prostu zaczniemy misję.
What the hell is Jackson doing in here? It's that racing van. Damn it, he thinks his mother's here. This place is mob-owned. After the auction mess, these guys will be on high security.
No to faktycznie nieciekawa sprawa. Musimy dotrzeć w dziwne miejsce? My mamy na górę tam dojść? No dobra.
Don't let your guard down.
Ale widzę, że tu jest takie w miarę przyjemne miejsce do...
Okay.
Pomyliły mi się gry. <laughs> Ale jestem debilem. Popsułem to koncertowo. <laughs> Właśnie zauważyłem, że my nie mamy misji przedostań się gdzieś. My mamy misję zabij wszystkich. To chyba pierwszy raz, jak mamy coś tak prostego. Przynajmniej ja nie kojarzę. Więc panu już podziękujemy na start. I myślę, że tutaj twojego kolegę po fachu też damy radę ściągnąć w ten sposób, dokładnie. Spróbujmy to zrobić po cichu, bo zrobienie wielkiej strzelaniny to nie jest żaden problem. To jest po prostu najłatwiejsza droga, która nie jest wcale mało ekscytująca, ale bym powiedział, że jest mało ambitna może troszkę? Ała. <laughs> Dobra, weźmy nasze MP5 i po prostu... Ała! Dobra. Wejdźmy na górę.
Jackson's safer in there until these guys are taken care of. It's still too dangerous.
Tutaj jeden wchodzi. To my zejdźmy. O wow!
That asshole's opening up on me!
Okej. Przeładujmy sobie. Uff. O wow.
Search around! Don't be sloppy!
Gdybyśmy nie mieli tych rur z parą, to tutaj by było naprawdę nieciekawie dla nas. A tak to zrobiliśmy to właściwie w parę sekund. Świetnie. Możemy wejść. Okej.
Let me get you someplace safe. Come on, Jax. Come on. Let's go. The look on Jack's face. What did I do? I killed every one of them. What was I thinking? That's not who I am. Is it? There's so much I wish I could explain to you. I'm sorry about all this, Jax. I know it's not easy. Look, Jax, when I have to deal with these bad guys, I need you someplace safe. That's what makes me strong.
I'm like the healer.
Yeah, you're just like that.
Except that's just a game.
I'm warning you. If I don't hear from his mother soon, I will call the police.
Jakby ciężko się dziwić chłopakowi, że się boi po takiej scenie, którą właściwie wywołał jego wujek. To
It's time.
Shit, man, I appreciate what you did for me at the bricks, man. Iraq couldn't believe it.
But he did believe it, right?
Yeah, he did. I mean, he's all proud and shit. I can't risk pissing him off again, man. You understand?
There's a bar near Rossi Fremont.
I'm leaving something in the trash. It's a wire. Go get it.
Listen, you spooked him at the auction. Now, nobody gets into the upper floors without his permission, including me.
We'll be discreet.
Come on, man. Ah, fuck.
No, Bedbug trochę podbił swoją rangę w szeregach swojego brata, ale no cóż, będzie musiał trochę być powykorzystywany przez nas oczywiście. A ja bym do Lombardu skoczył,
The blackout of 2003 was a warning.
bo nie mamy właściwie już żadnych rzeczy do craftingu, w sensie tych,
Critical city infrastructure needs to reside in a demilitarized zone. 11 people died because the city gave away its control.
jak to się nazywa, urządzeń elektrycznych. Najpierw zajrzyjmy do bankomatu, bo już trochę kasy się zebrało. Przynajmniej tak mi się wydaje. Przez ten odcinek myślę, że z 30 tysięcy doszło. 72 tysiące. Dobra, Lombard. I... No dobra, tutaj ktoś... Nie mogę tego pominąć.
Hi.
Okej, ale
How can I help you?
najpierw wyposażmy się w max części elektronicznych.
I'll do whatever you want.
O tym nie wiedziałem. O tym nie wiedziałem. Ja to przypadkiem kliknąłem.
No! No! No!
Nie wiem, spróbuję wczytać, bo trochę kiepsko. <laughs> Co mogę powiedzieć? Słabo wyszło. Czekajcie, czy... Jak jest to jest z reputacją? To będzie w postępach? Nie. W statystykach. Okej, dobra, cofnęło się. W ogóle napad na sklep kosztuje bardzo dużo reputacji, więc fajnie, że udało się to
Hey.
Looking for something?
obkręcić. Jak ja tutaj... Aha, strzałkami. Okej.
Dobra, 1000. To w sumie dosyć mało jest.
Come back if you need anything else.
To pokraftujmy sobie. Tego sobie trochę pokraftujmy. A i jeszcze jeden. Dwa. I teraz możemy jeszcze raz kupić części
Hello?
Need something?
elektroniczne strzałeczkami i kup. Nie?
How's it going?
Okej, a to można sprzedać wszystko, ale to jest bez sensu.
What's the problem?
Okej. To będzie krótki odcinek, ale nie chcę zaczynać kolejnego, ponieważ w Watch Dogsach długości misji są bardzo nieregularne i zaraz możemy mieć misję na pół godziny. Więc zakończę tylko na tej i drobnych zakupach. Więc widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Cześć!